Mówisz i nagle zdajesz sobie sprawę z tego, że nie wiesz, co powiedzieć dalej? Jeszcze przed chwilą wiedziałeś, ale nagle cała twoja wiedza po prostu wyparowała? Zaczynasz wystąpienie i no właśnie, nie wiesz, co powiedzieć z podobnych przyczyn? Jeśli zdarzyło ci się tak choćby raz, zapraszam do zapoznania się z tym materiałem. Nazywam się Przemysław Kutny, a to jest Dobra Mowa, wystąpienia publiczne. Jeśli lubisz moje treści, zasubskrybuj kanał i polub ten film. Z góry serdecznie dziękuję. Przedstawię 4 sposoby na zapominanie, a na koniec jedną złotą zasadę. Zdarzyć się to może każdemu, w tym najlepszemu. Każdy ma gorszy dzień. Każdy może czuć się rozproszony, więc zamiast załamywać ręce, warto mieć kilka sposobów na taką sytuację. Niech te 4 metody będą zawsze czymś, po co możesz sięgnąć. Po pierwsze, powtórz ostatnio wypowiedziane zdanie. Jeśli jesteś przygotowany i masz poukładaną logicznie treść, bardzo możliwe, że w chwili słabości wystarczy powtórzyć ostatnio wypowiedziane zdanie. To może wręcz wyglądać całkiem naturalnie. Drodzy Państwo, a teraz pokażę, jak można to zrobić jeszcze efektywniej. Jak można to zrobić jeszcze efektywniej? Czyli za pomocą metody opracowanej przez Jana Kowalskiego już w 1925 roku. Po drugie, idź dalej. Po prostu powiedz o tym, co w ramach swojej wypowiedzi wiesz lub pamiętasz, że będzie niedługo lub będzie następne. Bardzo możliwe, że po chwili pojawi się wątek, który zgubiłeś. Drodzy Państwo, a teraz pokażę, jak można zrobić to jeszcze efektywniej. Są na to różne metody, w tym Walentyny Zapominalskiej, ale zaczniemy jednak od Jana Kowalskiego. Po trzecie, zapytaj publiczność. To ryzykowne, ale kiedy stres odbiera ci mowę, możesz zaryzykować przerzucenie odpowiedzialności na audytorium. Jak to może wyglądać? Drodzy Państwo, a teraz jak Państwo myślą, co teraz pokażę? Nie wiemy, ale Pan nam powie. Oczywiście, już za chwilę powiem o tym, jak można to zrobić jeszcze efektywniej. I tak dalej, i tak dalej. Kiedy pytamy publiczność, mam wrażenie, że robimy sobie gdzieś tam w głowie specjalne miejsce na dystans. Zbawienny dystans. Nigdy nie zapomnę, jak kiedyś zacząłem swoje wystąpienie konkursowe. Tym się one charakteryzują, że tam nie ma możliwości, by spojrzeć w notatki jakiekolwiek. Po prostu zapomniałem tekstu. Drodzy, a teraz, jak myślicie, co będzie teraz? Pauza pozwoliła mi zebrać myśli. A teraz i dalej już poszło. Niezależnie od tego, którą metodę zastosujesz, pamiętaj, nie bój się pauzy. Chwila na oddech jest całkowicie naturalna i wzmoże napięcie i być może nawet będziesz słuchany uważniej. Po czwarte, zawsze możesz zagrać w otwarte karty i powiedzieć, że po prostu wpadłeś w czarną dziurę i zapomniałeś. Ale wierzysz w siebie na tyle, że zaraz ci się przypomni.
Tak być może nawet to zbliży do ciebie publiczność, która uzna: o, człowiek też się myli, jak ja! Tak zatem przedstawiłem ci cztery metody. Powtórz, idź dalej, zapytaj, otwarte karty. Na koniec złota zasada, kluczowa dla każdej z metod. Nie okazuj zakłopotania. Dopóki go nie okażesz, inni nie wiedzą, co się dzieje i traktują to, co mówisz, jako całość przygotowaną. Wielu w ogóle nie dostrzeże błędu, dopóki im go nie pokażesz. A zatem nie okazuj zakłopotania. Nie chodzi o to, by wprowadzać w błąd. Chodzi o to, by zadbać o siebie i audytorium, by koncentrowało się na tym, co przyniesie im jakieś dobro w życiu. Tym czymś może być to, o czym no właśnie zapomniałeś. Na pewno nie twoje zakłopotanie. Jeśli ten materiał jest dla ciebie wartościowy, pamiętaj o subskrypcji kanału i polubieniu filmu. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia.